Jak się podobało? No, ogromne wydarzenie, 55 tysięcy ludzi.
Podobało nam się zachowanie kibiców.
Końcówka sama, zgadza się. To dosyć skandaliczne zachowanie, to jest.
Takie wygwizdanie to nie w porządku. To tyle wygranych walk, to na pewno.
A te pozytywne aspekty, co wam się tutaj podobało, przypadło do gustu?
No, cała w sumie reszta, cała otoczka, jeżeli chodzi o ludzi i wcześniejsze zachowanie, nie licząc same tej końcówki, jak najbardziej. Wydarzenie na pewno na ogromną skalę, duża liczba osób, no 60 tysięcy to nie są przelewki. Atmosfera jak najbardziej fajna, organizacja uważam, że trafna, no gdyby nie to zakończenie, to wszystko by było naprawdę cacy.
Przypadło do gustu na początku emocje, emocje wszystkich, którzy byli jednością, ale bardzo chamsko się zachowali. Po jakiej walce? Po walce Mameda z Borysem. Szczerze? Jestem zniesmaczona. Dla mnie to była w ogóle polska cebulandia, za przeproszeniem, że tak to ujmę. Nie miałam Polaków za takich, ale nie dziwię się Mamedowi, że nawet nie chciał tego skomentować. Bo jak walczył z kimś nie z Polski, tak, no to wszyscy, o, Mamed, Mamed najlepszy, ale jak zaczął walczyć z Borysem, no i jednak Borys przegrał, co to w ogóle miało być? Wygwizdanie? Zawsze walczył dla nas, no i powinno to być raczej zachowane i pamiętane, tak?
Dla mnie osobiście podobała mi się walka Chalidowa, z tym, że trochę rozczarowałem się, bo dla mnie przegrał.
Jak wy patrzycie na to, zarówno na tę walkę, jak i na pozostałą część gali?
Dla mnie Mamed przegrał. Borys jest mistrzem.
Ale gala była super.
Jeżeli chodzi o umiejętność, wiadomo, że Mamed jest starszy trochę, ale pokazał swoją klasę, co potrafi i w ogóle. Chociaż może to nie było fair w stosunku do tego, co pokazał rywal, ale było ok.
Jak dla mnie, no przede wszystkim ilość ludzi. To było coś niesamowitego, że udało się na takiej gali taką liczbę osób zgromadzić. No i same walki były dosyć zaskakujące. Chociażby walka Popka, no kto by się spodziewał, że wygra, tak?
A to starcie Chalidowa z diabłem tasmańskim, Borysem Mańkowskim, jak wam przypadło do gustu?
No moim zdaniem Chalidow był górą i to było widać od samego początku.
Najbardziej się nie podobało to, że ludzie gwizdali na Mameda. To jest zupełnie bez sensu. Szacunek do tego gościa. Tyle lat był po prostu mistrzem i jest nadal.
A pozytywne aspekty?
Super. Byliśmy tu z kolegą w Glasgow na UFC i jest bardzo mega event. Much better here. Ze Szkocji przylecieliśmy specjalnie tutaj z Aberdeen i pozdrawiam wszystkich.